No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś pokażę Ci przepis na moje ulubione bułki migdałowe. Są one zdrowe, pyszne i robi się je w kilka minut. Są one idealną alternatywą dla pszennych bułek. To cóż, zaczynamy! Tutaj mam sto gramów mąki migdałowej, dwa jajka, pięćdziesiąt gramów rozpuszczonego i ostudzonego masła, łyżeczka proszku do pieczenia i taka duża szczypta soli. Teraz do miski włożę sobie suche składniki, czyli mąkę migdałową, proszek do pieczenia i sól. I teraz całość sobie wymieszam. Piekarnik już nagrzewam do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół. Ok. Teraz tutaj do większej miski wleję sobie jajka. Wymieszam je. Doleję schłodzone masło. Ponownie wymieszam. I teraz jajka z masłem wleję tutaj do mąki. Wymieszam tak, żeby mi się składniki fajnie połączyły. Pamiętaj, że każda mąka migdałowa inaczej chłonie płyny, więc odstawię moją mieszankę na jakieś dwie trzy minuty. Zobaczymy, jak wchłonie. Ok, odstawiam. Widzę, że moje ciasto jest jednak trochę za rzadkie, więc dołożę sobie mąki migdałowej. Dodam dwie łyżki. Tutaj dosypię jeszcze soli, też taką szczyptę. Myślę, że z tego ciasta już uformowałabym bułeczki, ale wsypię jeszcze jedną łyżkę mąki migdałowej, wymieszam. Jak już wymieszam, to odstawię na dwie minuty. Ok.
Dobra, odstawiam. I teraz tutaj mam w miseczce wodę. Namoczę sobie ręce. Nałożę sobie taką łyżkę ciasta i uformuję sobie bułeczkę, taką małą. I tutaj obok już mam blachę wyłożoną papierem do pieczenia i takie bułeczki układam sobie właśnie na blasze. Za każdym razem będę moczyć ręce, wtedy ciasto nie będzie mi się kleić do ręki. I fajnie, zobacz, formuje się bułeczka. O, i fajnie wyjdzie mi pięć bułek. Skrobię wszystko, bo tu nic nie może się zmarnować. Ok. Już troszkę namoczę rękę. Tutaj mam cztery i jeszcze jedną dokładam. I będę je piekła w piekarniku przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Będę obserwować, aż się zarumienią. Moje bułki już się upiekły. Piekłam je dwadzieścia minut i więcej im nie trzeba. Chrupiąca skórka, w środku delikatne, miękkie. I teraz czekam, aż mi ostygną. Wyłożę je sobie na kratkę.
Żyj zdrowo, tańcz słońca promienia. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.
Ok. I gotowe. Bułki już się upiekły. Fajnie sobie popękały. Z wierzchu są chrupkie, w środku delikatnie miękkie. Także polecam, wypróbuj je w swojej kuchni i koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy Ci smakowały. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Z keto świat błyszczy, a ja czuję ten rytm. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, keto to magia, radość i siła, co dzień cię wspiera. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, tańcz słońca promieniach. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.